Okej. Szybka rundka w Need for Speeda, żeby nie było. Najpierw campaign, a potem spróbujemy Car Series, bo dzisiaj sobie pobrałem osiemset mega, które były potrzebne, żeby to uruchomić. Ale żeby sobie przypomnieć, jak to się steruje, to sobie pykniemy coś łatwego na początek. Mogę wybrać, jak widzicie, już drugą furę, którą wylosowałem, jak nie nagrywałem, czyli B M W, B M W M trzy Coupe, rocznik dziewięć dziewięć. Nie jeździłem tym jeszcze, ale spróbujmy. Race Easy. Darius. Będę się ścigał z Dariusem, ale widzę, że ma dużo gorszą wersję B M W Coupe. Nie pogardziłbym taką wersją w dzisiejszych czasach. Nie umiem jeszcze tych kurde robić. Generalnie to niewiele jeszcze umiem w tę, w tę grę zrobić. Mm, taki buty. I samo mnie odwróciło, ale bez sens. Ale fura jaka porozbita. Ej, fura. Szybę mam popieprzoną to tak. Spoko. <laughs> Pierwszy raz jechałem B M W, także musiałem się rozbić delikatnie. Jest jakaś reputacja, czyli levele normalnie się zbiera. Okej, piętnaście golda. I jakąś karciorę. <laughs> Jaki zarysowany generalnie ten samochód. Mm, car. Wow.
Viper. Patrz, nie mogę go zarysować. <laughs> To się może nie udać. Boże, <laughs> co tu się dzieje? Udało się? Nie, tam delikatnie zarysowany tam. <laughs> Wyklepie się, jakby powiedział mój kumpel. Reputacja wzrosła, mimo że rozwalona fura. Fajnie, fajnie. Uuu. Czy ja dostałem tą kartę? Nieźle. Nice. Dobra, ale tu widzę, że coś mi wyskoczyło. Jakiś update. Nie mam tej fury, co oni. Wow, ile tu jest samochodów generalnie, masakra. Dobra, Subaru B R Z sobie podreperujemy. W sensie pod, podbijemy troszkę nitro. Nie mam już nic do, do podbicia do tuningu. Wow. Niesamowite rzeczy tu są. W ogóle jaram się tą grą, mimo że jeszcze nie umiem jej w ogóle obsłużyć i gram, że za przeproszeniem, jak gamoń, to jaram się. Dobra, W Q P Progress Pack za czterysta siedemdziesiąt pięć dolaresków. Okej, nie interesuje mnie to. Google Play Games, gift. Dawaj ten gift. sześćdziesiąt dolaresków. W sensie sztabek złota.
Okej. Czyli są eleganckie. Są eleganckie eventy. Dobra. Spróbujemy coś zrobić w tym Car Series, chociaż najprawdopodobniej tu się walczy z żywymi ludźmi i będzie to wtopka. Rush Hour. Subaru B R Z. <laughs> Pocisnąłem cały bok. Muszę się nauczyć tych ślizgów. Blueprint. Dobra, to tego nie będę robił już. Jestem za bardzo zasrany. German Precision. To chyba z tym... E... Okej. Się wydawało, że miałem Volkswagena wylosowanego w pierwszym losowaniu, ale niestety. Znaczy niestety. Lepsze to B M W, wiadomka. A, tak to było coś, dobra.
Znowu przytarłem. Uuu, tysiąc dwieście dolaresków. tysiąc dolaresków. No cóż, gra wciąga jak ćpun kokainę. Także naprawdę jest fajnie. Jeżeli ktoś ma możliwość, to zainstalujcie sobie, bo jest fajna. I jeszcze może ktoś zainstaluje sobie z talentem do jeżdżenia, bo ja nie mam tego talentu za w ogóle. A to zgasiłem. Ok. Wow. Jedź do ziom. sto dziewięćdziesiąt sześć dolaresków. Tutaj coś mi wyskoczyło. Dwa, dwie sztabki złota. Okej. I dawaj, dawaj, dawaj. Cars. B M W, jakaś podbitka silnika. C-Sport Engine. Top Speed plus trzydzieści dziewięć. Tak go zarysowałem, już jest odmalowany elegancko. To jest to, o to chodzi. Ale generalnie, generalnie super furka.
Mhm. Stake up. No dobra, okej. Generalnie pojeździłem. Idę w kimę za chwilę, bo w nocy do pracy. Dzięki, trzymajcie się, hejka.